Analiza indeksów i tradycyjnie wrześniowej serii kontraktów według technik Fibonacciego. Witam Państwa 7 września. Dzisiaj nieco krócej, bo na razie nie możemy mówić o jakichś nowych wskazaniach technicznych. Dlaczego? W przypadku WIG-20 popyt ma tutaj ewidentny problem z pokonaniem znanej nam już zapory podażowej 2150-2158. Analogiczna strefa oporu na kontraktach to węzeł 2157-64. Dzisiaj w porannej fazie handlu po dość optymistycznym otwarciu punkt zwrotny wypadł dokładnie w tym właśnie korytarzu cenowym i w tej chwili odnotowujemy niewielki wzrost aktywności podaży, choć co istotne, wydarzenia cały czas rozgrywają się ponad lokalnym, ale istotnym według mnie węźle popytowym 2118-25, który to węzeł posiada dodatkowe wzmocnienie w postaci median line. Przełamanie takiej strefy to jednak zapowiedź kontynuacji ruchu spadkowego z opcją przetestowania kolejnego węzła 2087-92. Z kolei w przypadku WIG-20, tak jak sugerowałem w ubiegłym tygodniu, rolę kluczowego wsparcia w ujęciu krótkoterminowym powinien odegrać węzeł 2100-2106. Tutaj również, co wynika z załączonego wykresu, silnym wzmocnieniem dla tego węzła pozostaje linia, zielona linia ML. Jeśli chodzi o indeks DAX, również brak jakichś nowych sygnałów, bowiem niezmiennie od kilku już sesji widzimy, obserwujemy DAX w korytarzu cenowym ograniczonym przez dwie strefy cenowe Fibonacciego. Zapora podażowa 10 373, 10 430. Jak wiadomo, były trudności z powrotem, z wykreowaniem ruchu powrotnego ponad ten właśnie węzeł. No i najbliższym wsparciem 9829,97. Pokonanie tej strefy w kontekście pewnych nieudolnych jednak działań popytu tutaj w tym węźle podażowym to sygnał powrotu indeksu DAX w okolice wybronionego 2 tygodnie temu silnego przedziału wsparcia 9218, 9255. I indeks S&P cały czas w ujęciu tygodniowym. Przede wszystkim przedstawiam ten wykres w takim horyzoncie, by tutaj pokazać, że ważną rolę niezmiennie odgrywa przedział 1856-62, to średnioterminowa zapora popytowa posiadająca wzmocnienie w postaci długoterminowej dolnej linii wzrostowego kanału cenowego. Nie można wykluczyć, że indeks ponownie przetestuje ten właśnie obszar, a jeśli ugnie się pod naporem podaży, co nie wydarzy się na pewno dzisiaj z racji święta pracy w Stanach Zjednoczonych. Moglibyśmy wtedy mówić o relatywnie silnym sygnale technicznym zapowiadającym test kolejnej strefy 1780-85. Dziękuję bardzo.